Doktor Joanna Telus, prezes Stowarzyszenia Mosty Porozumienia, Zamek w Olsztynie, idea Mikołaja Kopernika i nasze rozmowy na temat tego, jak kształcić mediatorów i może o tym, jak organizować dla nich wsparcie. Powołanej 1 czerwca, a później jako Związek Stowarzyszeń 1 sierpnia 2015 roku Polska Izba Mediatorów przysposobiła standardy. Standardy Europejskiej Akademii Negocjacji i Mediacji, standardy Amerykańskiego Instytutu Mediacji i Rozwiązywania Konfliktu z Waszyngtonu, no wreszcie polskie doświadczenia oparte na działaniach instytucji kształceniowych takich jak Polska Korporacja Trenerów Mediacji czy Polski Instytut Mediacji, wreszcie Staropolska Szkoła Wyższa. Porozmawiamy o treściach, porozmawiamy o trenerach, porozmawiamy o formie, czy właśnie studia, czy może właśnie te kursy. No i wreszcie o tym, co dalej z tymi mediatorami, bo oprócz kompetencji, tych kwalifikacji, wiedzy i umiejętności, no liczy się odpowiedzialność. Więc. I ot ciekawe pytanie, czy kształcić na studiach, czy na kursach?
No pytanie rzeczywiście ciekawe, dlatego że to, co jest teraz na rynku, z czym mamy do czynienia, to zarówno studia podyplomowe, jak i kursy oraz szkolenia. I na to pytanie trudno jednoznacznie odpowiedzieć, bo chyba taką odpowiedzią kluczową będzie kształcić z kim i kto kształci, dlatego że to, co na obecnym rynku pracy jest bardzo ważne, to rzeczywiście takie potwierdzenie w postaci świadectwa studiów podyplomowych. I na to pracodawcy potencjalni czy potencjalni klienci mediatorów mogą zwracać uwagę. Natomiast nie jest chyba ważna forma do końca, tylko ważna jest treść i ważna jest kadra i ważne są pewne kryteria i standardy jakości, które w ramach takich czy kursów, czy studiów podyplomowych realizujemy. Natomiast też myślę sobie, że kryterium takiej odpowiedzi, czy kurs, czy studia podyplomowe, jest zakres godzinowy i zakres tematyczny. Jednak kurs z samej nazwy i z samej formy jest zawsze trochę ograniczony. My nie możemy zrobić kursu, który będzie miał około 200 godzin. W ramach studiów podyplomowych możemy zrobić to dużo bardziej interdyscyplinarnie, czyli możemy dać naszym słuchaczom nie tylko praktyczną wiedzę z zakresu mediacji, ale też pewne okoliczne zagadnienia, które w realizacji później zawodu mediatora się na pewno przydadzą.
Czyli porozmawiamy w takim razie o rynku, jaki on jest, bo dla tego rynku kształceni mają być mediatorzy.